W tym filmie omówię czwarty odcinek drugiego sezonu Hazbin Hotel. Dzieją się tam naprawdę ciekawe rzeczy, więc nie przedłużając miłego oglądania. A więc na początku odcinka Charlie szykuje się do wyjścia, by udać się do Katie Killjoy i zaprzeczyć wszystkim fałszywym plotkom o hotelu, które powstały przez odwiedziny Voxa w nim. Vaggie próbuje ją przekonać, żeby odpuściła sobie i została z nią, ale Charlie nie odpuszcza i wraz z Nifty wychodzą z hotelu. Potem mamy krótką scenę z Alastorem, gdzie widzimy jego ranę zrobioną przez Adama, która ewidentnie go bardzo boli. Stoi przy lustrze i pali papierosa, popijając drinkiem. Następnie idzie on do salonu, gdzie to siedzą Angel z Cherry i czytają wiadomości od Valentino, a obok nich siedzi też Lucyfer. Ten fascynuje się kaczką na swoim kubku, lecz po wejściu Alastora oskarża go o przerwanie mu rozmowy z Angelem, którego imienia nawet nie pamiętał. Zaczynają gadać o tym, że niby Al jest gospodarzem hotelu, choć tak naprawdę Vaggie robi wszystko za niego. Lucek również mówi, że Alastor uciekł, kiedy Charlie bardzo go potrzebowała. Gdy Alastorowi wylewa się trochę zawartości z kubka, Lucek mówi, by użył podkładki, co sprawia, że Alastor opuszcza hotel. Charlie i Nifty przygotowują się przed wywiadem, planując sobie, co będą mówić. A raczej to tylko Charlie. Nifty po prostu przytakuje. I ma ze sobą baner o tym, że Vox kłamie. Przerywa im Velvet z pytaniem, czy nie dostali już nauczki po wczoraj. Charlie odpowiada, że to, co zrobili wraz z Voxem, to było przegięcie i że ona wszystko tu naprostuje. Vel woła Katie i mówi, że wie, co ma zrobić. A więc wywiad się zaczyna, a gdy Charlie chce powiedzieć o czymkolwiek pozytywnym, to Katie jej przerywa. Promuje przy okazji ten kłamliwy materiał Voxtech. Vel widzi, że Charlie sobie nie radzi i jest z tego zadowolona. Alastor w międzyczasie odwiedza Rosie i przy herbatce sobie plotkują. Al mówi jej, że postanowił opuścić hotel raz i na zawsze. Rosie jednak mówi, że to nie od niego zależy. Alastor zaczyna jej wypominać, że wie o tym, ale wie również, że według ich umowy miał się stać najsilniejszym grzesznikiem w całym piekle, a skończył z raną na klacie i złamaną laską. Rosie wyśmiewa go, że ten myślał, iż jako najsilniejszy grzesznik, którym on jest, może pokonać Archanioła. Mówi też, że jest nadal tak uparty i słodki jak w dniu, kiedy się poznali i przypomina mu ten początek. Mamy wtedy pokazane jego życie na ziemi. Alastor był dżentelmenem, który starał się zostać gwiazdą radia. W jednej scenie również widzimy ludzki design Mimsy, kiedy Alastor gra na pianinie. Jednak na jakiejś imprezie jakiś losowy facet wylewa na niego drinka i cóż, ten ląduje w lesie i Alastor potem z nim kończy. Alastor robił wiele rytuałów do głosów z zaświatów. W końcu usłyszała go Rosie. Al chciał zawrzeć z nią pakt, bo wiedział, jaki los czeka takiego człowieka jak on po śmierci, a on nie chciał być tylko bezbronnym grzesznikiem. Pragnął mocy, bycia jednym z najważniejszych demonów, by móc kontynuować swoją zabawę. Rosie się zgadza, ale pod warunkiem, że Alastor wykona jakieś zadanie, a do tego czasu jego dusza będzie w jej rękach. Ten nie ma nic przeciwko i zawierają umowę. Al jednak zmarł dzień po tym. Myśliwy pomylił go z jeleniem i postrzelił. Rosie nie może powstrzymać się od śmiechu, a Alastor wtrąca, że od lat błąka się bezcelowo po piekle, udaje miłego w hotelu, bo jednak nie okazał się być taki potężny, jak ona mu obiecała. Rosie zaczyna śpiewać piosenkę, gdzie to nazywa go swoim zwierzakiem, no i po prostu przypomina mu, że to ona ma nad nim władzę do czasu, aż Al nie spłaci swojego długu. Po wyjściu Alastor przeżywa to, jak go nazwała i próbuje wymyśleć jakiś plan. Nie zajmuje mu to jednak długo. Twierdzi, że ma bardzo sprytny plan. Widzimy wtedy również figurę rodziny Morningstar. I czy to ważny element tutaj, to nie wiem, ale po prostu ładnie wygląda. Wracamy do wywiadu Charlie. Ta mówi, że Serpenczy został odkupiony, więc anioły mogą już nie chcieć więcej eksterminacji, ale Katie mówi, że według materiału Voxa nie ma żadnych dowodów na odkupienie. Charlie broni się tym, że Vox po prostu wyciął rzeczy z kontekstu, czym łatwo można manipulować, podając jakiś przykład, że grzesznicy zasługują na eksterminację. Mówi, że przecież tak nie uważa, ale Katie oczywiście wyłapuje to bez ironii i na jakimś pobocznym live ogłasza to jako news. Charlie prosi Nifty o pomoc, żeby powiedziała, jaki hotel jest cudowny, ale ta po spojrzeniu w kamerę po prostu stoi i wpatruje nam się wszystkim w duszę. Charlie wmawia jej, że to nie jest kamera, tylko wielki karaluch, a Nifty zaczyna śpiewać piosenkę o tym, jak hotel bardzo jest brudny, ale ona go posprząta. Potem nawija nawet trochę po japońsku, a Charlie chyba ma kolejną traumę. Alastor wyzywa Voxa na pojedynek, jednak do telewizorka dołącza reszta Wiz. Al jednak już na początku ma problemy, jego moce nie działają tak jak dawniej. Vox to szybko wykorzystuje i chwilowo ma przewagę nad Alastorem. Ten go odpycha, lecz zostaje zaatakowany przez Valentino. Trafia go w miejsce rany, ale stworki Alastora chwilowo go zajmują. Następnie Velvet tworzy łuk z ankiety stworzonej na jakimś live'ie, a Alastor broni się za pomocą swojego cienia, lecz wyczuwa również atak Voxa, więc go unika. W międzyczasie Charlie i Katie kłócą się o tolerancję, a Nifty zauważa na jednym z ekranów, że Alastor ma kłopoty, więc jak Zygzak McQueen pędzi do hotelu, by wziąć Huska i pomóc Alastorowi. A Husk akurat rozmawiał z Angelem i chciał mu coś powiedzieć, no ale nie zdążył. Vox w końcu łapie Alastora, rzucając nim o ścianę, co powoduje rozpięcie się górnej części jego marynarki, odsłaniając ranę, której szwy Vox rozrywa. Auć, to musiało boleć. Wtedy na miejsce docierają Nifty i Husk, który przez przypadek niszczy fryzurę Velvet, a ona tego by nikomu nie wybaczyła. Za pomocą mocy odpędza Huska, który broni się swoimi kartami. Nifty za to dopada Valentino i on znowu nie może sobie z nią poradzić. Alastor, wykorzystując to, że został sam z Voxem, wznawia walkę. Husk w dalszym ciągu walczy z Velvet. Valentino próbuje się bronić przed Nifty i niech się cieszy, że Nifty nie wzięła anielskiej broni. Jednak w końcu znajduje sposób, by ją powalić, a ona nie zdaje sobie sprawy z niebezpieczeństwa. Alastor, widząc, że ma kłopoty, przerywa walkę, mając propozycję dla Voxa. Gdy ten zatrzymuje Valentino przed strzałem, Alastor mówi, że mogliby tak walczyć w nieskończoność, a to tylko utrudnia mu jego cel. Proponuje, by dołączył do Wiz jako ich więzień pod dwoma warunkami. Pierwszy to taki, że pozwoli tej dwójce wrócić do domu, a drugi to, że nie mogą nic zrobić Charlie.
Vox, nie dowierzając, że to jedyne warunki, oczywiście się zgadza i wraz z Alastorem zawierają umowę. Vox od razu związuje go i zawozi do wieży na wywiad. Charlie, gdy jest wyganiana wraz ze wszystkimi innymi ze środka, widzi Alastora i próbuje dopytać, co się stało. Ma pretensje, że ją wygonili, bo w końcu jest księżniczką piekła. Cóż, więc może zachowuj się jak księżniczka piekła. Po spojrzeniu na ekran z schwytanym Alastorem nie wie, co się dzieje. Vox urządza całą paradę o chwaleniu się, że schwytał Alastora. Na wywiadzie zdradza, że Alastor nie ma ogona, ale skąd ty to wiesz? Zabiera go na smoothie, który oczywiście tylko on pije, a na koniec dnia przeżywa, jaki ten dzień był cudowny. Alastor jest zmuszony siedzieć przy jego i Valentino łóżku. Vox wstaje z niego i wydycha mu truciznę Vala w twarz. Następnie się ubiera i chce uczcić to, że Alastor dał się tak bardzo upokorzyć. I nie żeby robił to wcześniej cały dzień, no co wy. Wyznaje, że czekał na ten moment prawie siedemdziesiąt lat i jest ciekawy, co sprawiło, że sam radiowy demon zainteresował się Hazbin Hotelem na tyle, by tam zostać. I jeszcze jak gość z lat trzydziestych trafił do piekła i został jednym z najpotężniejszych overlordów. Alastor jednak nie odpowiada, ponieważ ich umowa nie zmusza go do mówienia niczego. Mówi, że bez reszty wizji Vox byłby nikim, że nic się nie zmienił i nadal polega na otoczeniu. Vox go ucisza, ale Alastor nadal jest w stanie mówić, a słyszalny jest z głośników. Kontynuuje, że może przypomnieć Voxowi o tym, jak bardzo pragnął atencji, o tym, że kiedyś byli niemal równi. Vox miał ciekawe pomysły i rósł w siłę, Alastor go szanował, ale wtedy Vox wszystko zepsuł. Al wypomina mu, jak Vox nazwał go inspiracją, na co ten się gliczuje i mamy flashbacki z ich dawnej relacji. Byli wtedy w barze i rozmawiali. Vox faktycznie nazwał Alastora inspiracją i przyznał, że wiele zaczęło się właśnie od radia. Ludzie znali ich oboje i kochali. Vox w końcu powiedział, że mogliby połączyć siły, mogliby razem rządzić piekłem jako partnerzy. Alastor jednak wyśmiewa go, co dezorientuje Voxa. Wiedział, że jest tak słaby, by prosić go o wsparcie. Vox po prostu myślał, że jako przyjaciele mogliby współpracować, a Alastor mówi, że w piekle przyjaźń nie istnieje i myślał, że on to zrozumiał. Użył tutaj również prawdziwego imienia Voxa, jakim jest Vincent. I od tamtego momentu Vox znienawidził Alastora. Ten nadal ciśnie tym, że Vox polega na innych, pomimo że ma go teraz pod ręką, a telewizorek zaczyna śpiewać piosenkę, by pokazać, że go to nie rusza. Wywyższa się, mówiąc o tym, co osiągnął i co chce osiągnąć. Alastor jest skazany na jego łaskę, a Vox bawi się nim, gdy ten znowu jest na linach. Alastor, ja wszystko rozumiem, ale żeby mieć dwóch właścicieli na raz? Cóż, to by było na tyle. To musiał być bardzo długi dzień dla Alastora, a wszystko przez to, że Lucek powiedział mu, by użył podkładki. Dla mnie ten odcinek to po prostu ogień, piosenka Voxa i Alastora to banger, a jak wam się podobał, do następnego filmu.